Osób w wieku senioralnym odbyła się w Wojewódzkim Szpitalu w Tarnobrzegu i została połączona z sympozjum na temat Rozwój Centrum Onkologii w Wojewódzkim Szpitalu imienia Zofii z Zamoyskich Tarnowskiej. Doktor nauk medycznych Jan Gawełko, pracownik naukowy Wydziału Medycznego Uniwersytetu Medycznego w Rzeszowie, zapoznał członków Rady ze stanem lecznictwa onkologicznego w Rzeszowie i Brzozowie oraz poinformował o powstaniu w przyszłości takiego ośrodka w Tarnobrzegu. Rada Seniorów współpracowała z Młodzieżową Radą Miasta, której członkowie uczestniczyli w kilku sesjach. Członkowie Rady Młodzieżowej odwiedzali mieszkańców zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego, aby z nimi porozmawiać, poczytać książki i służyć pomocą. Spotkało się to z akceptacją personelu i pensjonariuszy oraz członków rodzin tych pensjonariuszy. Wykorzystując potencjał i czas seniorów na rzecz inicjatyw środowiskowych, w tym na rzecz upowszechniania wśród seniorów kultury, sportu i edukacji, Rada zorganizowała 3 senioriady składające się z części kulturalnej, edukacyjnej i sportowej. Każdego roku wprowadzane były nowe elementy, aby w ten sposób wzbudzić szersze zainteresowanie wśród seniorów i mieszkańców miasta. Wystąpiły zespoły artystyczne, profesjonalne i amatorskie, senioralne i młodzieżowe. Takie i podobne przedsięwzięcia służą do odtwarzania i umacniania międzypokoleniowych więzi społecznych. Seniorzy mieli okazję, by zaprezentować swoje talenty literackie, muzyczne, taneczne, wokalne, plastyczne i sportowe. W ramach senioriady w 2019 roku w części sportowej zorganizowany został przez Uniwersytet Trzeciego Wieku piknik rekreacyjno-sportowy nad Jeziorem Tarnobrzeskim, w którym udział wzięło ponad 700 seniorów, nie tylko mieszkańców Tarnobrzega. Oprócz pikniku podczas senioriady odbyły się zawody sportowe na wesoło, turniej tenisa stołowego, marsz Nordic Walking, turniej kręglarski. W Tarnobrzeskim Domu Kultury odbył się przegląd zespołów artystycznych z miasta i powiatu. Zajęcia takie aktywizują seniorów, którzy wychodzą ze swoich mieszkań i nie czują się osamotnieni. Znaczny wkład w edukację społeczną i kulturalną seniorów mają biblioteki pedagogiczna i miejska. W okresie senioriady 2019 Biblioteka Pedagogiczna zorganizowała prezentację zbioru Krzysztofa Watracza pod tytułem Ślady historii w dziejach miasta, a w roku 2018 wystawę prac artysty ludowego Jana Puka.
Zorganizowanie senioriad było możliwe dzięki akceptacji i wsparciu prezydentów pełniących tę funkcję w ostatnich latach. Spotkaliśmy się z życzliwością i akceptacją naszych pomysłów, łącznie z pomocą finansową. Podkreślić należy, że senioriady w 2017 i 2019 były wspierane środkami zewnętrznymi przez sponsorów. Są nimi Tarnobrzeskie Wodociągi, Spółdzielnia Mieszkaniowa Siarkowiec, Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa, Karabela Spółka z o.o., pan Stefan Skowron, państwo Wacława i Tadeusz Kosikowscy oraz Bank Żywności. Patronat honorowy senioriady w 2017 i 2018 roku sprawowali prezydent miasta i starosta powiatu tarnobrzeskiego. W bieżącym roku tylko prezydent miasta pan Dariusz Bożek. Nie moglibyśmy zorganizować tych imprez bez pomocy wielu instytucji. Wyraźnie chcę podkreślić bardzo dużą pomoc w organizacji seniorad ze strony współorganizatorów, dyrekcji i pracowników Tarnobrzeskiego Domu Kultury oraz Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Szczególne podziękowanie składamy panu Mariuszowi Rysiowi, zastępcy dyrektora Tarnobrzeskiego Domu Kultury, panu Adamowi Strumińskiemu, dyrektorowi Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz panu Januszowi Hablowi, pracownikowi MOSiR. Wykazali się oni profesjonalizmem, życzliwością i cierpliwością. Dziękuję także pracownikom Biura Rady Miasta za życzliwość i pomoc, ale nie tylko pracownikom w Urzędzie Biura, za którym jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim pracownikom Urzędu Miasta, którzy w znaczny sposób okazali nam sympatię, życzliwość. Chciałem tu serdecznie podziękować przy tym radnej, wiceprzewodniczącej pani Bożenie Kapuściak, która nigdy nie odmówiła pomocy, nawet sama się włączała w różne przedsięwzięcia nasze. Chciałem serdecznie podziękować tu pani sekretarz Rady Miasta, sekretarz Urzędu Miasta. Serdecznie dziękuję pani skarbnik, która, no powiadam, z wielką wdzięcznością jestem i tych, których może nie potrafiłem wymienić tu dzisiaj. Oczywiście dziękuję panu przewodniczącemu Rady, tu panu prezydentowi, którym już tu podkreślałem. Spotkaliśmy się z życzliwością i akceptacją, co nawet pan prezydent dziękuję, że podkreślił dzisiaj w swoim wystąpieniu.
To nas taka życzliwość zachęca seniorów do dalszego działania, pobudza i za to dziękuję i również myślę, że mimo że się kadencja kończy, to następni radni, łącznie z przywódcą, przewodniczącym, będą kontynuować, gdyż jest to, tak jak pan prezydent podkreślił, my uważamy, bardzo, bardzo potrzebne. Realizacja zadań statutowych odbywała się we współpracy z panem prezydentem, przewodniczącym Rady Miasta oraz członkami Rady Miasta. Pan prezydent, pan przewodniczący Rady Miasta, radna pani Teresa Gołębiowska-Pić byli zapraszani na każdą sesję, może nie na każdą, ale na wiele. Pan prezydent, pan przewodniczący zawsze, pani radna może nie na wszystkie, ale na kilka była zapraszana. Również uczestniczyła w tych sesjach, w niektórych pani wiceprzewodnicząca Rady, pani Bożena Kapuściak, Rady poprzedniej kadencji, no i obecnej. Seniorzy natomiast uczestniczyli w pracach Komisji Stałych Rady Miasta i uzyskiwali wiedzę o aktualnym stanie miasta, jego potrzebach, problemach i możliwościach ich rozwiązywania. Podczas posiedzeń Komisji Rady Miasta seniorzy mieli możliwość wypowiadania się na omawiane tematy. Członkowie Rady Seniorów uczestniczyli w szkoleniach organizowanych przez Sejmową Komisję Polityki Senioralnej Rzeczypospolitej Polskiej oraz Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, Fundację Europejski Instytut Rozwoju Obywatelskiego w Nowym Sączu, Towarzystwo Inicjatyw Twórczych oraz Ogólne Porozumienie Seniorów w Rzeszowie. Zawsze mieli zapewniony przez pana prezydenta środek transportu, co w znacznym stopniu umożliwiło korzystanie z tych szkoleń. Chcę zaznaczyć, że tak się złożyło, że kilku prezydentów było w tej kadencji, ale wszyscy prezydenci takie warunki seniorom stwarzali. Rada Seniorów przez cały okres swojej kadencji współpracowała z organizacjami i placówkami działającymi na rzecz seniorów w mieście. Należą do nich Uniwersytet Trzeciego Wieku, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, Dom Dziennego Pobytu, Zakład Pielęgnacyjno-Opiekuńczy, Dom Pomocy Społecznej. Oczywiście z Radą Młodzieżową, co już wcześniej wspomniałem. Kierownictwu i pracownikom wymienionych placówek składamy serdecznie podziękowania. Nie wszystkie potrzeby jednak, które seniorzy zgłaszali, zostały załatwione i zrealizowane pozytywnie. No, do nich należy do dnia dzisiejszego brak decyzji o przeznaczeniu budynku na centrum senioralne. Tak się składa, że jutro ten zespół ma posiedzenie o godzinie chyba 15:30. Będzie dalsze kontynuowanie tej tematyki. Powołanie przez prezydenta miasta pełnomocnika do spraw seniorów.
Poszerzenie wykazu uprawnionych do korzystania z karty seniorów dla osób, to trzeba by zmienić, które ukończyły 60 lat życia. Nie od 65, taki tam wniosek jest złożony. I uruchomienie domu dziennego pobytu przy ulicy Sandomierskiej, na co no liczymy, że to jest coraz bliżej to przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że Rada Seniorów w kolejnej kadencji będzie czynić starania w celu realizacji lub dokończenia powyższych zadań oraz podejmie nowe przedsięwzięcia, a Rada Miasta i Pan Prezydent będą ich w tym wspierać. Rozpoczynając swoją kadencję, nie mieliśmy wzorców. To, czego podejmowaliśmy się, wynikało w naszej ocenie z potrzeb, jakie mają seniorzy w Tarnobrzegu, a stanowią oni według danych statystycznych ponad 25% ogólnej liczby mieszkańców. To jest to, co przygotowałem i na piśmie i przeczytałem, ale pozwólcie, koleżanki, koledzy radni, że dwa słowa powiem. Powiem tak. Początki nie były łatwe. Tak jak wspomniałem, nie mieliśmy wzorców, ale nie mieliśmy pomocy i nie czuliśmy się może najlepiej. O tym zapomnieliśmy z biegiem czasu, gdyż później atmosfera stała się coraz bardziej dla nas przyjazna, coraz bardziej jakoś widzieliśmy swoje miejsce zgodnie z ustawą, zgodnie ze statutem i wszystkim, którzy się do tego przyczynili, serdecznie dziękuję. Nie chcę wchodzić tu w szczegóły. Chciałem na koniec jeszcze raz serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Rady, państwu wiceprzewodniczącym, panie prezydencie, panu. Pozostał nam tylko ten, kto, gdzie nie kryje. Wśród 21 członków Rady Seniorów troje jest takich, którzy nawet zauważyli, że to jest jakiś konflikt między mną osobiście a panem prezydentem. Pochodzi. Ja dalej stoję na stanowisku potrzeb tego centrum senioralnego, gdzie no nie mamy do dzisiaj odpowiedzi. Nie będę wracał. Ja chcę wierzyć, że ten temat będzie dalej rozpatrywany. Jeśli nie to, to co? Sądzę, że i uzasadnienie jakieś przyjmiemy. Jeżeli nie taki duży obiekt, to może mniejszy. Może ten dom, który się uruchomi. Ale powiadam, chciałbym usłyszeć w programie Rady i w programie pana prezydenta, oczywiście to jest jedno ciało, że to jest. Do tego przystępujemy. I będę wdzięczny, nawet jeżeli już nie będę członkiem kolejnej Rady, usłyszeć, że tak, to jest, taki obiekt jest. Tego tematu nie da się oddalić.
Jest dokładnych danych statystycznych ja nie posiadam, ale sądzę, że to 1-2 punkty więcej niż 25% seniorów jest w Tarnobrzegu. Nie chcę tego tematu rozwijać. Przed tym się nie ucieknie. To nie jest temat Tarnobrzega. To się stało, bo to już Unia Europejska ten temat podniosła. Nasz parlament ten temat w ustawie zasygnalizował. A że miasto Tarnobrzeg jest specyficznym miastem, gdzie, jak ja dobrze pamiętam, w okresie prosperity około 12 tysięcy pracowało w samej siarce. W tym połowa z Tarnobrzega, a połowa tymi pięknymi wozami, zagłówkami była dowożona do siarki. Ci ludzie dzisiaj są seniorami. Ci ludzie budowali ten Tarnobrzeg. Ja mieszkam tu 40 lat, 79, 19, tak, 21, 40 lat. Jestem świadkiem, jak się on rozwija. Dzisiaj tych seniorów jest i tym seniorom należy się. Ja zachęcam i chciałbym, abyście Państwo zobaczyli na przykład w dniu dzisiejszym, jakie są warunki w domu, w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym, gdzie 4 osoby na sali jest. Nie, nie mówię, nie krytykuję, nie mówię w sensie krytyki, w sensie pozytywnym chcę powiedzieć, że takie są warunki, jakie są, bo albo oczekuje ileś osób, albo będzie więcej oczekiwać i ci, którzy będą tam, będą mieć lepsze warunki, albo wszyscy, którzy tam są, będą mieć gorsze warunki, prawda, przy tym. Ci ludzie nie upomną się, tu nie przyjdą. Oni muszą mieć swoich pełnomocników w osobach, w ludziach w Radzie Seniora, w Radzie właśnie Seniorów, którzy i w innych, was, szanowni państwo, koleżanki i koledzy radni, w osobach pana prezydenta, ci ludzie to my jesteśmy ich pełnomocnikami. Oni chociażby chcieli, nie przyjdą, bo nie są fizycznie w stanie przyjść i upomnieć się o swoje. Chciałbym ten temat wyraźnie podkreślić i prosić o to. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim radnym poprzedniej kadencji i obecnej kadencji, wszystkim pracownikom administracyjnym Urzędu Miasta, jednostkom podporządkowanym. Mam najlepsze wspomnienia. Chciałem podziękować również swoim koleżankom, kolegom z Rady Seniorów, którzy wspierali mnie często. Chciałem, co prawda, no, trochę skromnie, bo tylko jedna koleżanka i dwóch kolegów oprócz mnie przyszło na dzisiejszą sesję, gdzie przedkładamy raz na ileś lat sprawozdanie. Mam nadzieję, że Rada Seniorów będzie widziana i doceniana przez obecnych radnych, przez pana prezydenta, a działania przyszłej Rady będą się skupiać właśnie na pomocy tym, którzy tej pomocy oczekują. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja również w imieniu Rady Miasta chciałem podziękować za dotychczasową współpracę. Życzę panie przewodniczący dużo zdrówka i zachęcam do dalszej współpracy na rzecz miasta. Dziękuję. Drodzy Państwo, przechodzimy do następnego. Jesteśmy w tym samym punkcie, więc zapraszam tutaj przewodniczącego Miejskiej Rady Młodzieżowej, pana Piotra Lichotę. Bardzo proszę.
Państwo Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Przystąpię teraz do odczytania sprawozdania z działalności Młodzieżowej Rady Miasta w okresie 2017-2019 rok. Młodzieżowa Rada Miasta Tarnobrzega, powołana uchwałą Rady Miasta Tarnobrzega nr 41/403/2017, działa na podstawie artykułu 5b ustawy o samorządzie gminnym i zgodnie ze swoim statutem liczy 21 członków wybieranych na dwuletnią kadencję. W Młodzieżowej Radzie Miasta zasiadają członkowie wyłonieni spośród uczniów wszystkich tarnobrzeskich gimnazjów i szkół średnich. Pierwsza sesja Młodzieżowej Rady Miasta czwartej kadencji odbyła się 20 października 2017 roku. Wybrane zostało prezydium w składzie przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta Piotr Lichota, zastępca przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miasta Norbert Błaszkiewicz i sekretarz Młodzieżowej Rady Miasta Marcin Sochacki. Do zadań prezydium należy przygotowywanie projektów uchwał, prezentowanie materiałów na sesjach, prowadzenie dokumentacji Młodzieżowej Rady i tym podobne. Na kolejnej sesji podjęto tematy organizacyjne, powołano komisje mające usprawnić działania Rady w konkretnych obszarach. Są to komisja rewizyjna, która kontroluje przestrzeganie statutu, rozpatruje wewnętrzne spory, opiniuje wnioski w sprawie odwołania członków prezydium, wykonuje inne zadania zlecone przez Młodzieżową Radę Miasta w zakresie kontroli. Komisja do Spraw Kultury, Spraw Społecznych i Wolontariatu, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się zadaniami związanymi z kulturą, działalnością charytatywną i społeczną. Komisja Medialna promuje działania Młodzieżowej Rady Miasta, dba o wizerunek Młodzieżowej Rady Miasta i udziela informacji na temat jej pracy. Komisja Sportu organizuje wydarzenia sportowe, promuje aktywność fizyczną i współpracuje z sekcjami i klubami sportowymi. Cele działania Młodzieżowej Rady Miasta określa jej statut. Są to m.in. upowszechnianie idei samorządowej wśród młodzieży, reprezentowanie interesów młodzieży wobec instytucji samorządowych, a także rządowych i pozarządowych, Promowanie idei społeczeństwa demokratycznego, kształtowanie postaw obywatelskich i patriotycznych, wspieranie działalności charytatywnej wśród młodzieży. Rada od samego początku działalności zaangażowała się w pomoc osobom jej potrzebującym. Na początku w grudniu 2017 roku wzięła udział w zbiórce żywności dla wychowanków Domu Dziecka Stowarzyszenia Przyjaciół Placówki Opiekuńczo-Wychowawczej w Tarnobrzegu. Rada uchwaliła plan pracy na rok 2018. Składały się na niego wydarzenia o charakterze sportowym, charytatywnym, kulturalnym, a także promujące postawy patriotyczne i patriotyzm lokalny. Zgodnie z nim w styczniu roku 2018 członkowie Rady namalowali i przekazali obraz Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, który następnie został wylicytowany na aukcji. Zorganizowano także międzyszkolne zawody w piłce siatkowej skierowane do uczniów tarnobrzeskich gimnazjów. Młodzieżowa Rada kontynuowała organizację akcji Poranek z książką, polegającej na odwiedzaniu przedszkoli w czasie ferii zimowych i czytanie dzieciom bajek, rozmowie, a także zabawie. Akcja została zapoczątkowana przez poprzednie kadencje Młodzieżowej Rady Miasta. Rada została także wpisana do tworzonej przez Ministerstwo Edukacji Narodowej bazy Młodzieżowych Rad w Polsce. 28 marca odbyły się zawody w piłce ręcznej dla uczniów szkół gimnazjalnych Tarnobrzega. Zawody te niestety nie cieszyły się dużym zainteresowaniem. Dyrektorzy wielu szkół pomimo otrzymania zawiadomienia o nich nie byli chętni, aby uzdolnieni sportowo uczniowie rywalizowali na boisku z ich kolegami i koleżankami z innych szkół. Radni co tydzień odwiedzali osoby starsze przebywające w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym przy ulicy Dekutowskiego 20. Dotrzymywali towarzystwa samotnym, starszym osobom, dla których jest to często jedna z niewielu chwil, w których mogą porozmawiać z kimś innym niż współlokatorzy i pracownicy zakładu. Pensjonariusze ciepło witali odwiedzających, zawsze mieli wiele do opowiedzenia, lubili także nas wysłuchać. 17 kwietnia dwóch radnych wzięło udział w konferencji Młodzi 2.0 Młodzieżowe Rady na stulecie Niepodległości, która odbyła się w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Podczas spotkań z ekspertami w dziedzinie samorządności oraz z członkami innych młodzieżowych rad z całej Polski dowiedzieli się wiele o pracy w Młodzieżowej Radzie. 28 kwietnia odbył się bal charytatywny zorganizowany przez Młodzieżową Radę Miasta i Akcję Katolicką, z którego dochód został przekazany na zakup specjalistycznych łóżek dla ciężko chorych w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym w Tarnobrzegu. Podczas balu wszyscy goście mogli bawić się przy muzyce, a także wziąć udział w licytacji oraz loterii fantowej, na której Rada pozyskała wiele przedmiotów od sponsorów, głównie tarnobrzeskich przedsiębiorców, ale także klubów sportowych czy polityków. W czerwcu Rada pomogła przy organizacji Biegamy i Pomagamy. Była to akcja, której głównym organizatorem był Dom Dziecka Przyjaciół Placówki Opiekuńczo-Wychowawczej w Tarnobrzegu. W jej czasie 1882 biegaczy przebiegło 14 856 km.
W czasie wakacji, zgodnie ze swoim statutem, Młodzieżowa Rada nie pracowała. Od września przeprowadzono zmiany w składzie Rady. Członkowie, którzy nie angażowali się w jej pracę, nie przestrzegali statutu i ślubowania złożonego na pierwszej sesji, zostali usunięci. Trzech radnych straciło mandat, na ich miejsce weszło tylko dwóch kandydatów z wyborów przeprowadzonych w 2017 roku. Rada zmniejszyła wtedy swoją liczebność z 21 na 20 członków. Radni wykonywali swoje zadania opisane w statucie, między innymi pomagali tarnobrzeskiej młodzieży we wprowadzaniu w życie ich pomysłów i tak jednym z takich działań była pomoc i pośrednictwo w kontakcie z Urzędem Miasta Młodzieży, która organizowała nad Jeziorem Tarnobrzeskim zawody w street workout. Pomogliśmy im również uzyskać drobne upominki dla wszystkich zawodników biorących udział w zawodach. W taki sposób, poza pomocą we wprowadzaniu w życie dobrych pomysłów i promowaniu idei zdrowego stylu życia, udało nam się promować jezioro w naszej części Polski, ponieważ zawodnicy pochodzili z wielu miejscowości położonych kilkadziesiąt i więcej kilometrów od Tarnobrzega. W grudniu 2018 roku rezygnację z pełnionej funkcji złożył dotychczasowy sekretarz Młodzieżowej Rady Miasta. Po przeprowadzeniu zgodnie ze statutem po przeprowadzonych wyborach funkcję tę przejęła Aleksandra Kuroczko. W nowym roku Rada po raz kolejny włączyła się w pomoc Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Przekazano na licytację pozyskane wcześniej przedmioty. Luty 2019 roku, pomimo statutu mówiącego, że Rada nie pracuje w czasie ferii letnich, a także zimowych, był miesiącem pracowitym. Po raz kolejny radni odwiedzali przedszkola w ramach akcji Poranek z książką. 4 marca Rada zorganizowała spotkanie z Elżbietą Łukacijewską, poseł do Parlamentu Europejskiego. Podczas lekcji uczniowie tarnobrzeskich szkół mogli dowiedzieć się wiele o działaniu Parlamentu Europejskiego oraz innych instytucji Unii Europejskiej. Dostali także odpowiedzi na nurtujące ich pytania. 17 kwietnia radni wzięli udział w czwartej konferencji Młodzieżowych Rad Młodzi 4.0 Przyszłość, która odbyła się w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w Warszawie. W trakcie konferencji podsumowano 3 lata pracy Parlamentarnego Zespołu do spraw Wspierania Młodzieżowych Rad przy jednostkach samorządu terytorialnego, a Rada Dzieci i Młodzieży Rzeczypospolitej Polskiej przy Ministerstwie Edukacji Narodowej zaprezentowała raport o samorządach uczniowskich. Przez 2 lata kadencji Rada wiele dokonała, ale nie wszystko, co zaplanowane, udało się zorganizować. Czasem natrafialiśmy na przeszkody logistyczne, czasem finansowe. Rada niejednokrotnie debatowała i zwracała się z prośbami o przyznanie środków finansowych na jej działalność. Niestety nie otrzymaliśmy ich. Budżet będący do dyspozycji Rady mógłby znacznie ułatwić zaplanowanie i zorganizowanie wielu przedsięwzięć. Z tego miejsca chciałem jeszcze bardzo serdecznie podziękować panu Sławomirowi Partyce, naszemu opiekunowi, pani Bożenie Kapuściak, panu prezydentowi i wszystkim również pracownikom Biura Rady Miasta, wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób włączyli się w pomoc Młodzieżowej Radzie, bo gdyby nie ona, na pewno nie dokonalibyśmy tyle, ile nam się udało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu za sprawozdanie. Dziękuję za pracę na rzecz naszego miasta. Słysząc, że pan przewodniczący w tej chwili opuszcza nasze miasto już po wakacjach, życzę powodzenia i proszę nie zapominać o swoim mieście. Drodzy Państwo, z racji tej, że mamy przedstawioną nową uchwałę, ogłaszam 10-minutową przerwę na zwołanie Komisji Finansów i wyrażenie zgody. Dziękuję.